Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Paweł Jeżowski, Mateusz Lech. Witamy w codziennym ekonomicznym przeglądzie.
Dzień dobry, witam.
Jak co poniedziałek, na samym początku chcielibyśmy podziękować wszystkim osobom, które zaczęły subskrybować nasz kanał, subskrybowali. Zbliżamy się do dwudziestu tysięcy, no i być może będę mógł zmienić ubranie, a więc tutaj trzymam za to kciuki.
Cały czas czekasz? Ale od, od pierwszego subskrybenta?
Tak, cały czas czekam w czarnym. Tak, przez dwadzieścia tysięcy, to już pół roku. A słuchajcie, bo tutaj wiele osób pisze, że nas oglądają od dwóch lat. Nie ma takiej możliwości. Oglądacie nas od lipca w tym składzie z Mateuszem, a wcześniej mnie oglądacie od marca. A więc tak samo Rosja, nie informujemy o tym, że od dwóch lat upada, tylko informujemy, jak jest i to informujemy od krótszego czasu. A my sobie, słuchajcie, przejdziemy do tego, co się działo w piątek na rynku forexowym, ponieważ dosyć silne umocnienie rubla. A więc mieliśmy dosyć duże wolumeny sprzedażowe, szczególnie na juanie i na dolarze. Widać, że ktoś z eksporterów sprzedawał tą walutę, szczególnie właśnie w piątek. Dzisiaj mamy sytuację taką, że ten dolar się osłabia, jest korekta tej korekty piątkowej, zobaczymy, jak to będzie dalej szło, natomiast no, dosyć pozytywne informacje, myślę, dla rządu rosyjskiego i dla reżimu. Jeżeli chodzi o R T S, no tutaj również zwyżki. Jeżeli chodzi o Uralsa, no to mieliśmy o czym to, co zapowiadaliśmy, czyli przełożenie tych wyższych cen, cen Brenta na, na Uralsa, natomiast no teraz będziemy mieli odwrotną sytuację, bo ten Brent, ponieważ nic się nie wydarzyło tak naprawdę w sobotę, w niedzielę, zarówno Brent, jak i Urals rósł w piątek ze względu na to, że ostatnio mamy taką sytuację, że w każdy piątek ta ropa rośnie w obawie, że coś złego na Bliskim Wschodzie może się wydarzyć. No wszyscy spodziewają się tak naprawdę tej wojny pomiędzy Iranem a Izraelem.
i tej lądowej inwazji w Gazie. Na ten moment coś takiego nie następuje, być może nie nastąpi. Tutaj te ceny ropy bardziej dyktowane są emocjami wokół tego konfliktu niż jakimiś fundamentalnymi danymi. No i tu należy się spodziewać, że jeżeli ten konflikt zostanie w którymś momencie zamrożony, no to będziemy obserwować pewnie spadki, chyba że coś nowego się pojawi, czego nie możemy wykluczyć. I przechodzimy, słuchajcie, do pierwszej informacji. Na koniec będzie pogoda. Jeżeli na to czekaliście, to poczekacie w tym momencie do końca odcinka.
Słuchajcie, największy kontrakt rolny w historii relacji Chin i Rosji. Najprawdopodobniej, bo jeszcze nie, jeszcze nie wiadomo do końca. Wizyta w, w Chinach Putina raczej to był kapiszon niż jakaś petarda, natomiast w kuluarach doszło do ciekawego porozumienia na tle rolnictwa, a konkretniej zboża. Rosja osiągnęła wstępne porozumienie z Chinami w sprawie dostaw rosyjskiego zboża i spółka E P T, która należy do grupy New Overland Grain Corridor i posiada rozległe grunty w Rosji, podpisała kontrakt z, chińs- z chińską państwową korporacją China Chengtong. Umowa zakłada wyeksportowanie, uwaga, siedemdziesięciu milionów ton rosyjskich płodów rolnych do Chin w ciągu najbliższych dwunastu lat. Jest to jeden z, jeżeli nie z największych, to chyba największy nawet kontrakt w historii Chin i Rosji dotyczących właśnie rolnictwa. Szacowana wartość takiej transakcji to dwa i pół biliona rubli, czyli około dwadzieścia pięć przecinek siedem miliarda dolarów. Chiny dotychczas nie były dos-, dużym eksporterem, importerem rosyjskiego zboża, o czym mówiliśmy kilkukrotnie. Pomimo znaczącego wzrostu całkowitego importu pszenicy do Chin, produkty rosyjskie stanowiły tylko pół procent ogólnego importu tego kraju. Tam Chiny zarzucały Rosjanom no, słabą jakość tego zboża, słabe warunki fitosanitarne im punktowali. Jednak w okresie styczeń-kwiecień tego roku import pszenicy do Chin wzrósł o sześćdziesiąt procent, osiągając rekordowe sześć milionów ton. Niektórzy eksperci wyrażają wątpliwości co do realności i realizacji tego ogromnego rosyjsko-chińskiego kontraktu zbożowego, choć obie strony potwierdziły już chęć dopięcia tego biznesu. Pojawiają się pytania, jak ma zostać dostarczone te zboże w tak ogromnej ilości, gdyż firma New Overland Grain Corridor dysponuje niewielką pojemnością magazynową na granicy. Silosy posiadają zaledwie pojemność osiemdziesięciu tysięcy ton.
Dlatego eksperci podchodzą do tej wiadomości z dużym sceptycy-, sceptycyzmem i oczekują na dalsze potwierdzenie informacji, jak to się będzie odbywać. Jeżeli natomiast chodzi o wielkość pól uprawnych posiadanych przez New Overland Grain Corridor, jest to bagatela, słuchajcie, trzydzieści dwa miliony hektarów. Polska ma powierzchnię wynoszącą około trzystu dwunastu tysięcy kilometrów kwadraco-, kwadratowych, co jest zbliżone do trzystu dwudziestu tysięcy, a więc firma z trzydziestoma dwoma milionami hektarów ma powierzchnię podobną do Polski. Potężna powierzchnia i być może duża jej część wkrótce zostanie zakontraktowana do wyżywienia Chin. Jeżeli już będą jakieś większe konkrety, to będziemy oczywiście informować. Paweł, masz jakieś...
Tak, dwie uwagi. Pierwsza uwaga, to trzeba zwrócić, bo jak mówimy o tej powierzchni, to też trzeba powiedzieć, jakie mniej więcej daje plony. No i tutaj Rosjanie nie mogą pochwalić się dobrymi danymi i, i to spada im.
Mhm.
W tym momencie spadło poniżej czterech ton z hektara, jeżeli chodzi o tą pszenicę. No idą w kierunku bardziej, za moment będą szli w kierunku trzech. No to znowuż wynika no, z grubsza z sankcji.
Mhm.
Wcześniej nie były to dobre dane, teraz są te dane gorsze. I druga rzecz, bo mówisz tak duży kontrakt, i ja nie uważam, że to jest jakiś duży kontrakt, bo trzeba sobie powiedzieć jedną rzecz.
Mhm.
On jest duży, jeżeli patrzymy na wartość i na całość i faktycznie nie było podpisywanych takich kontraktów na rynku. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli chodzi o zboża i pszenicę, do tej pory mieliśmy dosyć taką niestabilną sytuację i był moment, kiedy te ceny bardzo mocno rosły w górę.
Mhm.
I teraz zawieranie, no na dołku, no bo te ceny pszenicy zniżkują, tak? Zawieranie tak dużego kontraktu na dołku, <coughs> kogo premiuje?
No oczywiście, że Chiny.
<clears throat> No nie sprzedającego.
No oczywiście, że Chiny.
Nie sprzedającego, tak? No bo jak są niskie ceny i zawiera się na dwanaście lat, zauważ, to jest jeden z dłuższych takich kontraktów się na świecie prawie nie zawiera, tak długich, na dwanaście lat dostaw z karami, nie z karami, to znaczy Rosjanie muszą to dostarczyć, jeżeli nie, no to będą pewnie jakieś tam zapisane kary i tak dalej, i tak dalej. A tu faktycznie może być problem z dostawą w pierwszym roku, ale to wynika akurat z problemów tej firmy konkretnej, a nie z problemów Rosji, bo Rosja jest w stanie dostarczyć takie ilości. No nie są też duże ilości, siedem milionów, pamiętajmy przy eksporcie w sumie prawie dziesięciokrotnie większym, tak, ośmiokrotnie większym.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt milionów, no. siedemdziesiąt milionów.
No ale rocznie to jest sześć milionów, tak?
No tak, no tak, tak.
A eksport mamy, prawda, te, tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt, nie?
A więc no tutaj
Zależy, zależy jak spojrzeć, bo jak dziesięć procent na jeden kontrakt, no to to jest całkiem duży kawałek tortu, nie?
no. No tak, tak, no ja nie mówię, że to nie, że to jest mały kontrakt, ale to nie jest jakiś taki, wiesz, przełomowy, coś jakoś zmieni w rosyjskim rolnictwie, tak, czy cokolwiek innego.
Mhm.
No to jest duży kontrakt, mm, atrakcyjny dla obu stron, przy czym no wydaje się, że bardziej atrakcyjny dla Chin, bo kupują w long termie, kupują na dołku. No jeżeli powiedzmy za rok, za dwa lata ta pszenica zacznie odbijać, no to prawdopodobnie ceny Chińczycy nadal będą mieli sporo niższe, bo nawet jeżeli tam jest jakiś saving czy jakaś indeksacja do cen światowych, no to pewnie mają dosyć duże upusty, no bo inaczej nie podpisywaliby tak długiego kontraktu, no bo po co, nie?
Tak, tak. No ale jest to, jest to niewątpliwie ciekawie. Jest, wiesz co, bo to jest pierwszy kontrakt, niekoniecznie to jest ostatni kontrakt.
Tak, no i to jest chyba...
Bo wiesz.
Tak, to jest prawda. Może się okazać, że jeszcze coś Chińczycy podpiszą z Rosjanami. No ale też widzimy właśnie, jak ta wymiana wygląda. Będziemy mówili dzisiaj za moment o spółkach Capital Venture.
Mhm.
Mm, dosyć istotna informacja, no ale widzimy, no, co Rosjanie robią. No, Rosjanie sprzedają to, co zbiorą i to, co im ziemia da, nie? I tego się pozbywają, za to dostają przetworzone produkty z Chin.
Mhm.
I to partnerstwo z Chinami mniej więcej tak wygląda.
No i przez najbliższe dwanaście lat będzie wyglądać, bo już sobie zakontraktowali. Dobra, przejdźmy do następnej informacji.
Słuchajcie, no mamy następną informację. Piszcie, czy chcielibyście mm, rozwinięcie tej informacji w postaci komentarza dnia, ponieważ komisarze walutowi wracają i ich możliwości się zwiększają. My o tym już informowaliśmy, zrobiliśmy specjalny komentarz. Wydaje się, że rosyjski rząd zapoznał się z naszym komentarzem dotyczącym komisarzy walutowych.
Przeanalizował dokładnie.
Przeanalizował, podzielił nasze wątpliwości, ale wnioski i działania przyjmuje odwrotne. To znaczy my też przewidywaliśmy, że oni prawdopodobnie w tym kierunku pójdą. No i idą, idą. Słuchajcie, środki kontroli walutowej stopniowo przekształcą się w system rozliczeń handlu zagranicznego. Czyli to, co miało pomóc chwilowo, no będzie kagańcem na eksporterów, no i na oligarchów.
Słuchaj, to
Tutaj ja mówiłem wczoraj, że ta umowa z oligarchami została w tym momencie złamana. No tutaj idzie, że rząd rosyjski chce ich monitorować, tak? Czyli monitorować, jakie transakcje wchodzą do tych firm i jakie transakcje wychodzą. I to nie z pojedynczej firmy, ale z szeregu firm.
I tutaj ten system częściowej kontroli dewizowej ma być uzupełniony właśnie o nowe elementy. Rząd i bank centralny przygotowuje niezapowiedziane rozwiązania systemowe. To systemowe tutaj ważne, oni faktycznie chcą użyć tego, co sobie wymyślili do chwilowej kontroli o, tych walut, do rozliczeń handlu zagranicznego. Tutaj te uprawnienia i to, co oni przygotowują i ta wizja, no zobaczymy oczywiście, jak to będzie w praktyce, tak? No bo tam korupcja i inne rzeczy, natomiast chcą włączyć czterdzieści trzy grupy, nawet nie firmy, tylko te grupy, które wcześniej miały podległe właśnie temu sprawdzeniu, pod kontrolę walutową i co ciekawe, już mamy też następne ograniczenia. W ramach tej kontroli walutowej firmy będą mogły spłacać zadłużenie zagraniczne jedynie w ramach przyznanego limitu. To pierwsza rzecz. Bardzo ciekawa zapowiedź. Ministerstwo Finansów przygotowuje również dokument, który zobowiąże szereg firm do raportowania o swoich walutowych aktywach i pasywach za granicą. A więc słuchajcie, już nie tylko transakcje, tylko no w sumie oligarchowie, no bo to idzie gdzieś przez jakieś firmy, będą musiały, będą musieli mm, pokazać, co mają.
To, to będzie inwentaryzacja majątku oligarchów za granicą tak naprawdę.
Tak, no jak gdyby trochę inaczej to jest nazwane, no ale mniej więcej o to chodzi, tak?
Mhm.
Chodzi o to, żeby jeżeli mamy jakąś firmę cypryjską, no to trzeba będzie pokazać, co ta firma cypryjska posiada, wszystkie zależności i tak dalej. No olbrzymi system, olbrzymie rozwiązanie systemowe. Nie wiemy, czy rząd i Rosneft Monitoring to udźwigną, natomiast no ambitne, ambitne i niebezpieczne.
No plany zawsze, zawsze ambitne są w Rosji plany.
Odniesienie premiera do rozwiązań systemowych sugeruje, że de facto zmiany w systemie kontroli kapitału wywołane zmianami kursów walutowych z sierpnia-września nie ograniczą się tylko do nowych zakazów administracji zwiększonej sprawozdawczości, to tylko opcja pośrednia. Docelowo ostateczna wersja modelu regulacji rynku finansowego będzie szersza. Wczoraj pojawiły się pierwsze informacje o ich podzespoł- o, o podzespołach tego modelu. Jednym z nich jest zaostrzenie kontroli nad przepływami walutowymi firm w trybie stałym, czyli to, co mówiliśmy, nie ma systemu, prawdopodobnie coś takiego się pojawi i firmy będą musiały monitorować w trybie takim bieżącym, tak? Na początku pewnie będą komisarze, potem ci komisarze dostaną jakiś system informatyczny, który będzie ich w tym wspomagał. I tutaj już się nie mówi o eksperymencie przez pół roku, czyli tak jak sugerował dekret, tylko o stałym monitoringu tych finansów, tak, walutowych. No jak finansów walutowych, no to de facto wszystkiego.
Przypomnijmy, że na tle osłabienia rubla mm, obawy przedsiębiorców były spowodowane działaniami mającymi na celu wzmocnienie kontroli nad przepływami walutowymi. Mowa tu zarówno o cłach eksportowych na szeroką gamę towarów powiązanych z kursem rubla, i o tym mówiliśmy, tak, od czterech do siedmiu procent te cła eksportowe, jak i o prezydenckim dekrecie o obowiązkowej sprzedaży dochodów dewizowych przez niektórych dużych eksporterów. No przez większość, tak? Oni mają tam dwa dni, żeby sprzedać te swoje, swoje dochody. Piszcie, czy ten temat Was interesuje, czy go rozwinąć i gdzieś chcielibyście usłyszeć, co może być dalej, bo no to jest, jeżeli to wejdzie w życie, a wszystko wskazuje, może wejdzie, no bo jest przygotowywane, no to mała rewolucja, no która być może, no zobaczymy, no zatrzęsie na pewno rynkiem oligarchów, w zależności oczywiście jak to będzie zaimplementowane.
Dobra, to ja mam dla was propozycję. Może by tak zniszczyć dwadzieścia procent Rosjan. To jest, ten wpis chyba trzeba by było podciągnąć pod jakieś złote myśli rosyjskich oficjeli, ale słuchajcie tego. Część rosyjskiego społeczeństwa, która nie popiera prezydenta Władimira Putina, powinna zostać odizolowana lub zniszczona, powiedział w telewizji no, tej głównej rosyjskiej deputowany do Dumy Państwowej Andrzej Gurulew. Przyjemniaczek, prawda? Pomyślcie sobie, co byście sobie pomyśleli, gdyby w T V wam podali, że powinniście zostać odizolowani albo zniszczeni, dlatego że nie popieracie wodza. No, to brzmi całkiem ciekawie. Według pomysłu Gurulewa, członka Jednej Rosji i członka Komisji Obrony Izby Niższej, czyli no tam dosyć ważna postać, zagładzie może ulec około dwadzieścia procent obywateli. Według Rosstatu, który szacuje stałą populację kraju na sto czterdzieści sześć milionów, jest to około dwudziestu dziewięciu milionów osób. Można więc podsumować, że w rosyjskiej państwowej telewizji właśnie zaproponowano ludobójstwo niemal trzydziestu milionów własnego narodu. E, ci Rosjanie to jest wspaniała nacja. E, w tej chwili mają rozmach, e, co się tam będą tam sto tysięcy, trzydzieści milionów.
Mają rozmach.
E, w tej chwili społeczeństwo ufa prezydentowi, tu jest, wiecie, cudzysłów, w osiemdziesięciu procentach, powiedział Gurulew w programie propagandysty Sołowiowa, no bo gdzieżby indziej. To jest poziom jedności, jaki mamy dzisiaj, stwierdził. I chciałbym, aby w naszym społeczeństwie cała pozostała zgnilizna została, jeśli nie odizolowana, to przynajmniej w jakiś sposób zniszczona, powiedział Gurulew.
Wyraził także pewność, że Putin, najdłużej urzędujący władca Rosji od czasów Józefa Stalina, wygra nadchodzące wybory prezydenckie w marcu przyszłego roku. I tu znowu cytat. Wiem to na pewno, że wygra zdecydowanie. Wiem, nawet nie śniły mi się te wszyscy, więc nawet nie śniły mi się te wszystkie śmiecie, jakieś tam Macronowie, Bidenowie, ci wszyscy Szolce i tak dalej, i tak dalej, powiedział poseł. Słuchaj Paweł, mnie się wydaje, że to jest już taka kampania wyborcza, tylko na zasadzie e, głosujcie na tego jednego, bo jak nie, to e, jakiś obóz. Nie wiem, no to tak,
Ale to, to właśnie, bo nie usłyszałem, czy jak to ma być się odbywać, to bo dekapitacja tutaj raczej nie wchodzi takiej ilości ludzi, tutaj mają doświadczenie.
no właśnie szczegółów nie podał, nie? W jakiś sposób. <laughs> Nie, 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 nie.
No więc nie wiadomo, tak? No niestety są metody gdzieś, które już były do tej pory sprawdzone, szczególnie u naszych zachodnich sąsiadów w zeszłym wieku. No mam nadzieję, że nie sięgną po takie metody. Natomiast no, jest to śmieszne z jednej strony, ale to taki czarny humor chyba w naszym wykonaniu.
Tak.
No ale patrząc ostatnio, co się dzieje, no to coraz więcej jest właśnie takich informacji, które nadają się do programu satyrycznego niż do programu informacyjnego. A będzie gorzej, będzie gorzej. Bo słuchajcie, mamy...
Ale wiesz co, to też pokazuje, jak należy czytać wszystkie te, wiesz, jak, jak głosują Rosjanie, jakieś te badania opinii publicznej, no bo później słyszysz w telewizji takiego gościa, no i przyznasz się, że jesteś przeciw Putinowi. No to jest, to jest, to jest, wiesz, no jednak niezły straszak, żeby, żeby wszystkie badania były.
No nie, no, no nie. Żeby poprawić, tak, poprawić badanie i wybory. No w sumie może o to chodzi też.
Tak, tak, no ja, ja uważam, że właśnie to jest, to jest taki mechanizm, nie? Taka podkręcona piłeczka rzucona w ludzi, żeby, żeby pamiętali, komu co mówią.
No a potem trzeba jeszcze udowodnić, że nie symulujemy, czyli przeprowadzić przynajmniej część czystek, nie? W złym to kierunku idzie, jeżeli chodzi o rosyjskie społeczeństwo i pomysły reżimu.
Tak. Mm.
Ale mamy informacje z rynku startupów, a więc troszeczkę już przechodzimy na, ten, na tą część ekonomiczną.
Mhm.
No i mamy do czynienia, o ile w dwa tysiące dwudziestym drugim no można na upartego mówić, że mieliśmy załamanie tego rynku, no to teraz mamy już taką pełną katastrofę.
E, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego rosyjski rynek venture capital, czyli startupów, wykazał rekordowy spadek. Wolumen inwestycji w startupy spadł ponad dziesięciokrotnie do dwudziestu siedmiu milionów dolarów, wynika z danych platformy D S I T. Upadek rynku venture capital w Federacji Rosyjskiej, przypomnijmy, rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. E, no i pod koniec pierwszej połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego no, można mówić o takim totalnym załamaniu e, i, no i osuwaniu się tego rynku.
Mhm.
Em, nie wiem, co się stanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, natomiast no tutaj z roku na rok oni spadają, o, słuchajcie, o rząd, o rząd wielkości. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym bodajże pierwszym mieliśmy, jeżeli chodzi o ten rynek, dwa, ponad dwa miliardy dolarów, tak, jeżeli chodzi o inwestycje. No teraz mamy, co prawda jeszcze pierwsze półrocze, ale dwadzieścia siedem. To, to jest tak z dwóch miliardów do dwudziestu siedmiu.
Milionów.
No to można powiedzieć katastrofa, tak? No jeżeli sobie teraz popatrzymy, w dwa tysiące dwudziestym drugim spadek był o pięćdziesiąt siedem procent, no teraz mamy spadek o, o prawie sto procent, za moment będzie. No i jeżeli popatrzymy sobie, jak to wygląda w szczegółach, no to w dwa tysiące dwudziestym drugim informowaliśmy, że około siedemdziesiąt procent wszystkich startupów opuściło kraj. Znaczna część odpłynęła w październiku po ogłoszeniu częściowej mobilizacji i startupy przeniosły się głównie Kazachstan, Gruzja, Armenia, Turcja, stamtąd dalej, czyli Hiszpania, Holandia, Niemcy, Wielka Brytania. Natomiast wydaje się, że w tym roku pozostałe startupy postanowiły również się wynieść.
Mhm.
No bo jeżeli spojrzymy na szczegółowe dane, to największy udział w inwestycjach w pierwszym pół-, połowie przypadł jeszcze na fundusze prywatne, jedenaście milionów w ujęciu rocznym. No i tutaj ta liczba spadła dziewięciokrotnie. Jeżeli chodzi o aniołów biznesu, no to mamy sześć przecinek sześć milionów. Natomiast najgorzej wypadają inwestorzy państwowi. Oni w ogóle nie inwestowali, no bo mamy zaledwie dwa i pół miliona. I to jest duży spadek, no bo wcześniej, znaczy ja wiem, że w co oni teraz inwestują.
Ale może,
Mhm.
ale może tam też są dobrzy eksperci i oszacowali, że nie warto.
<laughs> Nie warto. Tak. E, znaczy tam są startupy, natomiast te startupy w tym momencie są takie mikre i głównie zajmują się właśnie produkcją czegoś dla wojska.
A więc mamy te drony tam w tych startupach, które jeszcze pozostały z tych pieniędzy państwowych, bo tam jest po prostu kilka spółek małych.
Mhm.
Natomiast no, spadek dwudziestosiedmiokrotny, no, no robi wrażenie. No i na tle tak rozczarowujących statystyk mieliśmy spotkanie, forum eksportowe, eksportowo-innowacyjne. Rząd zrobił takie, nazwał Made in Russia. I była nawet sesja jednorożcy na rynku przyszłości.
Hm. Ale nie ma jednorożców. <laughs> Nie ma przyszłości.
No ale w Rosji, w Rosji, w Rosji nie ma teraz jednorożców, słuchajcie, nie ma też przyszłości, stąd prawdopodobnie te spadki. No to też pokazuje ten taki, no jednak te startupy dużo pokazują, no. No już i o ile w zeszłym roku Rosja mogła się porównywać z krajami trzeciego świata, jeżeli chodzi o inwestycje, no to już nie ma się chyba z kim tam porównywać.
Tworzą własną, indywidualną kategorię.
Tak.
Dobra, słuchaj, jest dwudziesta piąta minuta, a napisałem na Twitterze, że dzisiaj o tym napiszę, opowiem, to na szybko powiem, bo ja lubię takie informacje co jakiś czas, jak się pojawiają, że Kazachstan kopie w kostkę i daje jakieś drobne uszczypliwości Rosji. Myślę, że ludziom też to się podoba. Kazachstan wprowadził zakaz eksportu stu sześciu towarów do Federacji Rosyjskiej, w tym chipów i elektroniki, które mogą być używane w celach wojskowych. Ta decyzja ma na celu zaostrzenie kontroli eksportu, podobnie jak to miało miejsce w krajach zachodnich po wybuchu wojny w Ukrainie. Te ograniczenia handlowe wynikają z obaw przed dostarczeniem towarów, które mogłyby być wykorzystane w celach wojskowych przez Rosję. I nie jest to może jakiś tam strasznie duży kopniak, oczywiście Rosjanie sobie poradzą, ale te drobne uszczypliwości między Kazachstanem a Rosją jakoś zawsze powodują u mnie uśmiech. Nie wiem jak u ciebie.
Ale wiesz co, tam była, z tym jest zamieszanie, bo to się ukazało na stronach rządowych, po czym rząd kazachski powiedział, że to jest nieprawda, że oni żadnego zakazu.
Mm. Mhm. Mhm. <laughs> Kopnęli, a teraz mówią, że to nie oni.
No, to nie oni, tak. I, i Rosjanie nie wiedzą teraz w sumie, jaka jest prawda, bo Kazachowie się powiedzieli, że to jakiś fake news.
Aha. No.
Tylko że problem jest taki, że to na tych rządowych stronach się ukazało, więc na, jak na fake news to jakoś tak nie za bardzo. No zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać.
Mhm.
Pamiętajmy, że Kazachstan jest dosyć ważnym tym szlakiem, powiedzmy, jeżeli chodzi o import równoległy. I z tego kierunku dosyć dużo różnych rzeczy się przywozi. A więc jeżeli by się okazało, że te sankcje faktycznie byłyby wprowadzone i ten zakaz eksportu, tu Rosjan zirytowało to słowo, ten zakaz eksportu, bo im się, bo oni jak gdyby to przetłumaczyli, że wiesz, że Kazachstan wprowadza sankcje
Mhm.
i tak poszło w rosyjskich tych gazetach, dlatego podejrzewam, że Kazachstan się zaczął z tego dosyć mocno tłumaczyć, że to nie żadne sankcje, tylko że to jakieś fake news.
Zakaz eksportu.
Ale nie wiemy, nie wiemy jaka w tym momencie jest prawda, pewnie za mm, jakiś czas w praktyce się przekonamy.
Hmm. Myślę, że będzie to wprowadzone, tylko nie będzie się to nazywało sankcje, tylko że zakaz eksportu i, i tyle. No bo gdzieś to pewnie ustalono już z Zachodem, no i co teraz Zachodowi też powiedzą?
No nie, no wiesz, jak na stronach rządowych się pojawiło, no to podejrzewam, że to było, tylko potem się przestraszyli reakcji rosyjskiej i próbowali jakoś to załagodzić.
Dobra, myślę, że wszystko miałeś pogodę powiedzieć.
A słuchajcie, nie pokazałem pogody, brawo, tutaj pewnie spora część was e, słuchała i czekała i pomyślała, że zapomnieliśmy o nich. A więc jeżeli przebywacie w Federacji Rosyjskiej i na przykład we Władywostoku, no to mam dla was świetną informację, czternaście stopni, cały dzień słoneczko. Jeżeli chodzi o pozostałe części Rosji, w tym tą część syberyjską, no również wygląda nieźle, jeżeli chodzi o Irkuck, czternaście stopni i jeżeli chodzi o Czytę, a tutaj jeżeli chodzi o pozostałą część Rosji, no to nie jest za dobrze. Czyli Murmańsk zimniutko, Norylsk też. Tutaj uwaga, jak wychodzicie w Norylsku, no bo trzeba tak po przyjściu się tak tą wannę tak wykąpać, ponieważ no mamy zero stopni, nie za dobre odczyty w tym momencie, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie powietrza, więc warto powiedzmy sobie te pyły zmyć.
Czemu w Norylsku dałeś wannę? Wykąpać? Aha.
My dziękujemy, przypominamy o subskrypcjach. Być może to będzie ten dzień, kiedy zmienię swoje ubranie, a być może jutro. Mam nadzieję, że to będzie dzisiaj.
Wszyscy trzymamy kciuki, żeby Paweł mógł zmienić ubranie.
Miłego dnia.
Dziękujemy, miłego dnia.
Cześć.